Dzisiaj pokażę, jak z profili zbudować taki kosz wewnętrzny. Jak jesteś ciekawy, no to zaczynamy. W pierwszej kolejności wpinam sobie pierwsze profile dolne i profile jak najwyżej, ale tak, aby starczyła mi do nich obrysówka w całości niełączona. Tutaj czterometrowa, akurat widać, tu jest trochę zapasu, tu jest na styk, trzeba będzie ją jeszcze minimalnie przedłużyć, ale to później. Pierwsze ustawić mniej więcej, jak to ma iść. Na dole. Powiedzmy, zaczynamy sobie od lewej strony, od prawej, jak komu wygodniej. Ja zacząłem od tej. Ustawiamy tak ten profil. Na razie on nic nie jest ścinany, nic nie będzie, może być z luzem, to nie musi być pasowne. Pierwsze należy ustawić sobie kosz. Nakładamy obrysówkę, tak aby krawędź idealnie strzelała nam w narożnik. Żeby nie była ani tu, ani tu, bo później ta linia będzie gdzieś w dziwnym miejscu uciekać. Linia kosza ma się zejść tu w łączeniu, dlatego ta obrysówka musi patrzeć w sam narożnik. Może być tam ciut z milimetr odsunięta w jedną czy w drugą. Teraz tak, tym sobie dojeżdżamy z drugiej strony, tak aby nie uderzał w samą krawędź, tylko minimalnie wyżej, powiedzmy w to przetłoczenie, to jest przeważnie obrysówka. Czyli ma minąć krawędź o jakieś tam z dwa milimetry. Ciut powyżej, bo tu będziemy kręcić drugą obrysówkę i nie będą one na styk, bo to ciężko jest złapać, tylko będzie właśnie w tym rowku. Ten rowek będzie prowadzeniem. Mamy ustawiony dół. Analogicznie robimy u góry, czyli znowu zakładamy sobie na profil. Znowu profil wcięty tak na sztukę, tak aby łapał dwa profile, żeby był w płaszczyźnie. Ewentualnie jeden profil plus obrysówka. Ja nie mam obrysówki, łapię na dwóch profilach. I znowu dojeżdżamy drugim profilem, który również na ten moment jest tylko na sztukę. I ustawiam go tak, żeby znowu wjeżdżał, powiedzmy celowo kancikiem w ten rowek. I jak widać od razu już na pierwszy rzut oka, że tam się zgrywa po belce koszowej, ale tu już ucieka nam w jedną stronę. I nic z tym nie robimy, bo jeśli przesuniemy ją tutaj, te profile, żeby były na środku, z automatu ten profil jakby będzie niżej i tak to łączenie płaszczyzn wyjdzie nam tu. Więc nie robimy na siłę jakiegoś przesuwania, żeby było w środku, bo po wytyczeniu tych płaszczyzn okazuje się, że środek wychodzi tutaj. Dlaczego? Nie wiem. Może nie ma kąta, tu są różne nachylenia kątów, wieszaki mogą być odsunięte na różną odległość. Nawet nie chce mi się szukać, dlaczego ten środek nie jest na środku. To jest nieistotne. Dla mnie istotne jest tylko to, aby ścianka kolankowa była równa, żeby nie było na niej ząbków w narożniku, czyli zbiega się w jednej linii w płaszczyźnie. Trzecia linia zbiega się na środku. To jest dla mnie istotne, nic więcej. A że potem linia zabudowy, łączenie kosza nie będzie idealnie na belce koszowej, nie ma to najmniejszego znaczenia, ponieważ tego i tak nie będzie widać. To jest nieistotne. Skupiamy się na tym, co widać, reszta jak wychodzi, olewamy temat, nie zagłębiamy się, szkoda czasu, dlaczego to nie wyszło na środku. Bo później po zabudowie, co za różnica, czy linia kosza wyjdzie tu, czy linia kosza wyjdzie tu, czy tu. Nie ma to kompletnie znaczenia. Ważne, żeby ładnie, równo. Tak jest pierwszy etap. W tym etapie mogę już zmierzyć, ile muszę przedłużyć tą obrysówkę tutaj. Końcówkę można lekko sobie już zaciąć pod kątem, żeby tutaj i górę tak, aby doszła nam bliżej sobie tam do kosza. Zaraz pokażę, jak to skręcam i po skręceniu można gdzieś wrzucić sobie następny profil pomocniczy gdzieś wyżej. Najwygodniej jak narożnik tego profila wchodzi w to przetłoczenie, które jest tutaj. Wtedy wszystko jest w miarę równo. Tu jest trochę przysunięte, ale to jest tylko poglądowo. Tak ma wyglądać. Dwie obrysówki i skręcone przez narożnik pchełką. Kręcone mniej więcej co pół metra plus minus. Także w miarę to sztywne wszystko było. Obrysówki skręcone razem. Tak to wygląda. Tak jak mówiłem, włożona obrysówka przyłożona do tego wytłoczenia jako prowadzenie i przez narożnik co jakieś tam pół metra skręcone pchełką, tak aby się to wszystko razem trzymało. I teraz jeśli już jest wyznaczone, powiedzmy ta linia, jak ta zabudowa idzie, tu i tu, można przystąpić do uzupełniania profili. I teraz tak, tam trzeba ustalić, powiedzmy, pod jakim kątem te profile mają być zacięte.
Tu. I pod takim kątem wszystkie ścinamy i dosuwamy. Jeszcze teraz tak, jako że tu jest okno dachowe, w pierwszej kolejności tak, należy zapiąć profil. Ostatni, licząc od dołu, jakby idzie się w tą stronę, który będzie w całości. U mnie w tym przypadku jest tylko jeden profil w całości. Gdyby okno było jakoś wyżej, tych profili mogło być więcej. To można by dojechać te wszystkie, które są w całości. Czyli należy zapiąć ten profil, który będzie już w całości na dole. Jako że będzie sztukowany, gdzieś trzeba zrobić łączenie. Nie robi się łączenia gdzieś na dole, tylko tak, aby powiedzmy profil trzymał się na dwóch wieszakach i przy którymś wtedy łączenie. W moim przypadku łączenie pewnie zrobię gdzieś w tym miejscu blisko wieszaka. Ten jest cały. Potem robię pierwszy cały, który wypada zaraz nad oknem. U mnie pierwszy cały tu będzie cięty, tu jest światło zabudowa okna. Pierwszy cały, który jest nad oknem, będzie ten. Tego też należy sobie zmierzyć odtąd do ściany, wpiąć. Wtedy zapinam obrysówki, tak aby już mieć linię okna, dokąd będą te profile. Nie bawię się, że wpinam w całości, a potem wycinam, bo, wycinam, bo to jest odpad z tego okna. Nigdzie go zbytnio już nie zużyjecie. Ja robię sobie pierw ramkę i mierzę do ramki i docinam każdy profil na, na wymiar do tej konkretnej ramki, którą mam. Tak samo z drugiej strony. Po co mam dawać cały i go wycinać i tu, i tu? Jak mogę zrobić najpierw z obrysu ramkę, która będzie linią okna zabudowy i mierzyć każdy profil i docinać na wymiar i wkładać. Po co robić podwójną robotę i jeszcze generować odpady, bo te wszystkie profile to jest odpad. Zbytnio nie ma gdzie ich potem wykorzystać. Dlatego nie generujemy odpadów. A tak na jeden, drugi, trzeci, czwarty i ewentualnie gdzieś zostanie na końcu końcówka odpadowa. Dobra, narożnik ustawiony, dolny profil cały ustawiony, nad oknem cały profil ustawiony, ramka okienna już jest praktycznie też ustawiona tam po uzupełnieniu profili, ewentualnie delikatna korekta. Teraz tak, tutaj tą górną krawędź, jak zakładam, ja ją zawijam na profil. Tak to wygląda. Także jest sztywno, już się jakoś nie rusza i mogę sobie bez problemu wkładać profilem i to się nie przestawi, ale w razie co jeszcze mogę prawo, lewo sobie to skorygować.
Tak samo zawinięte jest na dole. Czyli jest już ciężko chodzi, jakoś samo się nie przestawi, ale korekta jest. Jak uzupełnię wszystkie profile, podocinam, poustawiam, zrobię sobie linię, wtedy daję pchełkę na dole i daję pchełkę tutaj. Ta pchełka nie zawadza, więc tutaj obojętnie jaką pchełkę dacie, czy wkręta, czy co, w tym miejscu i tak nie zawadza do płytowania. I później tak, wszystkie poprzeczki, które będą włożone, będą skręcone i z tej strony, i z tej strony. Dlaczego? Na sztywno? Tak, aby podczas płytowania, układania wełny, foliowania nie było, że gdzieś mi to ucieknie w jakąkolwiek stronę. Jak ustawię linię w kącie prostym plus jakieś dwa milimetry rozwarte na narożnik aluminiowy, czy tam inną taśmę, tak chcę mieć to ustawione do samego końca, a nie, że po płytowaniu się okaże, że nagle gdzieś macie banan, już nie ma co z tym zrobić. Dlatego tu wszystko skręcam pchełkami. Tak samo ten, który jest cały, przynajmniej z jednej strony, chwycony pchełką, żeby to się już nie ruszało. Jak ja to ustawię, to chcę mieć w miejscu, w którym ustawiłem. Tak samo dolny. I teraz tak, kosz popany, linia zapana laserem, tak żeby nie było, że ten kosz jakiś wyszedł falowaty. Ułatwi to później kręcenie płyt. I po kolei teraz mogę sobie mierzyć profile, uzupełniać wszystko, zrobić jedną stronę. Potem tak samo już do ustawionego kosza robić drugą stronę, także z drugiej strony już jest mniej zabawy, bo ta linia jest chwycona. I tutaj wszystko również gdzieś tam przynajmniej co drugi skręcam. Tu w koszu można chwycić powiedzmy każdy przy ścianie, co drugi, tak żeby też gdzieś tam nie tańczyło. Samą obróbkę okna już pokazywałem tutaj w filmie, wrzucałem linka, tam jest dokładnie wszystko opisane. Tu tak jakieś pokażę dodatkowe kroki, jak to wygląda. No i lewa strona zrobiona, została strona prawa i znowu zacząłem. Dolny pierwszy, który będzie cały profil, który nie wchodzi w światło okna. Zaraz kolejny nad oknem, który również nie wchodzi w światło okna. Tu już skręcone, żeby to się wszystko trzymało. Oczywiście pchełka z drugiej strony, żeby mi się tu wymiar nie przestawił. Tak samo na dole. Tam wypada łącznik, czyli w miarę blisko profila. Profil, który jest cięty minimum na dwóch grzybkach. Tamten również wisi na dwóch grzybkach. A tu ma swobodę, nie skręcam, bo to nie ma sensu. Ma tylko trzymać w kupie. Ważne, aby ten łącznik wypadał w miarę blisko profila z jednej, z drugiej. I nic więcej nie trzeba robić. Narożnik będzie skręcony.
Tu oczywiście pchełki. Tu takie pchełki, które nie wystają. Nie wiem, może to pokażę. Czyli mamy pchełki, które w ogóle praktycznie nam nie wystają, licują się z profilami. Jesteś ciekaw, co to za pchełka? Odszukaj filmu na kanale, nie będę tutaj się za dużo rozwodzić. Jest o tym film. Tu oczywiście wszystko skręcone, tak żeby mi tu nic nie latało. Oczywiście z drugiej strony tak samo, wszystko skręcone. Tu też, żeby nic nie latało. Tak jak wspomniałem wcześniej, wymiar ustawiony pchełką na stałe już skręcone. Tu i tu i wszystko się trzyma. Tak wygląda narożnik spięty. Przedłużenie było o trzydzieści pięć centymetrów, czyli całą wyjechałem trzydzieści pięć metrów, trzydzieści pięć centymetrów dalej. Zrobiona wstawka jedna z tej strony, druga z tamtej, tak aby wszystko było sztywne. Nie wiem, czy wspominałem, oczywiście linia ustawiona, żeby nie, to nie szło tak. Ten narożnik, więc od lasera połapane jest prosto. Przed jeszcze wełnowaniem drugiej warstwy warto wziąć łatę, profilaktycznie sprawdzić, ale w moim przypadku praktycznie to się nie zdarza, aby kręcąc grzybki od lasera do swojej tarczki, którą wykonałem, swojego patentu, żeby coś było nie tak, ale profilaktycznie wiadomo, łatę można przyłożyć, sprawdzić. Na tej stronie wszystko ok, zrobię drugą, tak samo to sprawdzę. Także taki z grubsza materiał. No i tutaj folię sobie zacznę z tego profila. I tak to wygląda, wszystko przyklejone. Mogła być z centymetr wyżej, teraz jest tak na granicy płaszczyzny. Mogło być centymetr wyżej, w następnym pomieszczeniu będzie wyżej. No i tak to się prezentuje, prosta robota. Kątownik nastawny, taki na szybko do przycinania kąta na profilach. Oczywiście tnę kątówką. Dlaczego? Bo jak przetniecie nożycami, tam się wygina, ciężko potem wchodzi w obrysówki. Nie ma takiej opcji, żeby profil Wam zardzewiał. Aby profil zardzewiał, potrzebne są dwie rzeczy. Wilgoć i tlen. Wilgoć nie ma prawa tutaj być, więc to nie ma takiej opcji, że to zardzewieje. A widziałem już profile, które rdzewiały nie w miejscu cięcia i mam gdzieś, kurczę, wrzucałem zdjęcie, tylko zgnite było przy oknie na środku, przy śrubach, bo było dużo wilgoci, źle to wszystko było wykonane.
Następowała tutaj kondensacja i gniło normalnie w koło śrub, czyli nie w miejscu cięcia. A miejsce cięcia, gdzie było cięte prawdopodobnie szlifierką, było czyste, bo tam nie przemarzało tak. Więc teoria z gniciem profili od kątówki trochę słaba. No i nieraz już leżały gdzieś profile z pół roku na zewnątrz na deszczu i zero śladu. Także można między bajki sobie włożyć jakieś tam teorie, że nie wolno ciąć kątówką. Tyle w tym filmie. Ta strona analogicznie do tej, linia wszystko jest ustawione, więc wystarczy uzupełniać. Na razie.